Okej, byłyśmy w kanionie kraterów na bagnie babci i przy posępnej posiadłości Pita. Tu powinna być kryjówka chłopczyzny.
Daj mi zerknąć. Patrz, co ja potrafię. Jestem kapitan Bajka! Postrach siedmiu mórz!
No dobrze, lecimy dalej. Brawurko!
Już idę.
Arr! Płyniemy tędy, załogo!
Jakoś tu cicho. Odrobinę zbyt cicho.
Już wiem! Mogę zaśpiewać starą szantę!
Piosenki o morzu? Bajko, jesteśmy na środku pustyni.
Pustynia jest trochę jak morze.
A gdzie brawurka?
Chyba przejdziemy po desce, marynarzu.
Tak! Mój detektor metalu wykrył coś porządnego! Możliwe, że to kapsel? Ha! Znalazłam go! Nareszcie! Kapsel od Coli Duke'a z 74!
Jak się masz, koleżanko?
O! <laughs> Ha! Patrzcie tylko na to! Siostry! Bójka! Bajka! Gdzie jesteście? Wstążka? Bójka. I idealnie złożony kapelusz pirata. Bajka. O, Duke, chłopczyzna porwał moje siostry. Powinnam być tu z nimi.
Tak, powinnaś.
No wiem, nawaliłam.
Teraz nie pora się rozklejać. Teraz musisz się skupić i szybko uratować siostry.
Masz rację.
No to wiśtawia i jazda!
Tak, wiśta wio i jazda.
Bardzo ładne rzeźby.
Chociaż pułapki na niedźwiedzie to już lekka przesada.
<laughs> Już nie jesteście takie odważne, prawda? Atomówki?
Oddaj wodę, którą zabrałeś z Townsville!
Chłopczyzna nic nie oddaje. On zabiera mięśniami i krzepą! Krzepki! Niezły jestem, co?
Pff, nie do końca.
No chyba sobie żartujesz! To było genialne!
Bajko, przestań chwalić złych ludzi!
Wolałbym być nazywany złym mężczyzną.
Ach, dobra, powiedz, o co ci chodzi. Chciałeś się pochwalić nową zabawką?
To nie jest żadna zabawka! Ja właśnie tak zajmuję się swoim trawnikiem.
Ua! I tak samo za chwilę zajmę się wami.
Mam nadzieję, że brawurka zaraz się zjawi.
Tak, spodobałoby jej się to.
A? Ktoś wszedł na mój trawnik!
Tak, ja. A poza tym twoje zielsko jest strasznie zapaskudzone.
Co?
Zaraz cię zniszczę, chłopczyzno!
<laughs> Bracio, chłopcy!
Mam nadzieję, że skusisz cukier i będziesz cierpiała.
Cinaj okruszki, dziewczyno. A masz, a masz. Ostatni raz.
Rzeczywiście całkiem ładna kosiarka.
Bajko!
Już pora na danie główne! Za chwilę zrobi się tu!
Bardzo!
Nie mów moich kwestii!
Zaczynamy strzyżenie!